Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii pierwszej z gry Farming Simulator siedemnaście. W dzisiejszym odcinku zajmę się siewem poplonu. Mam tutaj już oczywiście przygotowane maszyny do wykonania tej pracy, bo właśnie będę siał rzodkiew oleistą, która jest w tej grze poplonem i będzie to też test polowy mojego nowego silnika, czyli Valtry z serii N, którą zakupiłem w poprzednim odcinku. Bardzo jestem zadowolony z tego zakupu i teraz będę miał po raz pierwszy okazję stestować ten ciągnik. A właśnie, zanim zacznę, to, bo zapomniałem prawie, puszczę tutaj pracownika, żeby kontynuował orkę. On mi ten pracownik orze, orze i nie może skończyć tej orki, ale nie odpuszczę mu, póki tego nie zrobi, bo inaczej mu nie zapłacę. O! No dobra, tak więc w Farmingu siedemnaście jest o tyle fajnie, o tyle różnorodnie, bo to jest coś nowego, że są właśnie takie worki na paletach z nasionami bądź też z nawozem. I nimi możemy napełniać siewniki ziarnem czy też nawozem. Można to robić na dwa sposoby. Można robić to w bardziej nudny sposób, czyli po prostu podjechać. Ech, nie te przyciski. Po prostu podjechać, automatycznie się klapy tutaj otworzą, kliknąć klawisz R, tak jak się to robiło w piętnastce, no i się by mi y, napełni ten siewnik, ale to jest nudny sposób. Ja sobie wykorzystam do tego ciągnik z turem. A, otworzę klapy, klawiszem N się otwierają klapy. Tutaj, na, tutaj będzie ziarno, a tutaj nawóz. A nie, w sumie nawóz nie jest mi potrzebny. Właśnie, ja sobie to przypomniałem tuż przed nagraniem odcinka i bardzo dobrze, bo, był, bo zrobiłbym dość głupią rzecz. O, dobrze, że sobie wstawiłem konsolę do tura w poprzednim odcinku do tego case'a. On mi teraz pomoże. Właśnie, właśnie, właśnie. Dobrze, że se kurde przypomniałem. A, z tej kamery nie dam rady, muszę tak o. O, ostrożnie, ostrożnie. Zrywny ten ciągnik? To dobrze. Widać, że ma moc. Ja niepotrzebnie kupowałem tą paletę z nawozem. No bo po co mi nawóz do tego siewnika, skoro ja, skoro ta rzodkiew oleista będzie później nawozem na polu, jak ją przejadę jakimś agregatem. No właśnie, no dobrze, to sobie chociaż tutaj będę miał dodatkową paletę nawozu. Bo jak rozpoczynamy rozgrywkę, no to tutaj stoją takie cztery, ale ja sobie kupiłem w sklepie dodatkowo, a czemu nie?
No właśnie, mało by brakowało i bym ten nawóz do siewnika wsypał, ale po co? Ten siewnik ma taką opcję jednoczesnego siewu i nawożenia, ale no skoro ja później tą rzodkiew oleistą, ten poplon przyjadę kultywatorem, no to on mi już tą glebę użyźni, bo mam włączoną, mam włączone jednokrotne nawożenie. Trzykrotne to jest dla mnie za dużo, zbyt nudne by to było, więc ja mam akurat włączone jednokrotne nawożenie. Ale na przykład konieczną orkę mam włączoną, ale postanowiłem, że wyłączę na razie te trzykrotne nawożenie, że starczy raz. No i dobra, jak to się odbywa? Wystarczy, o, klapy się zamknęły. Wystarczy podjechać tą paletą nad siewnik i ziarno się zacznie, o, nawet nie musiałem kurde podjeżdżać. O, no i się wysypało się ziarno do zbiornika. Dla mnie to jest trochę głupie, bo powinniśmy tuż nad siewnik podjechać, na tą specjalną komorę, gdzie się wysypuje ziarno i kliknąć odpowiedni przycisk. A to, że to się automatycznie sypie, tak widzieliście, to widać było, jakby się wysypywało gdzieś tutaj na ziemię, a to się automatycznie do tej komory wsypało. No i widać, że tutaj jest to ziarno, tekstura trochę jak pszenicy zaprawianej. No ale widać, jakby to była pszenica, ale możemy sobie tym przełączać klawiszem Y i ustawiać sobie, jakie tam co, cokolwiek chcemy tutaj posiać. Nie ma, że jest oddzielna paleta dla pszenicy, dla rzepaku, nie. Możemy sobie po prostu klikać klawisz Y, zmieniać na co chcemy. Akurat ta tutaj ikonka to ikonka poplonu. Nie zużyłem całego worka, on ma pojemność tysiąc litrów, ale jak się zużyje worek, to wtedy on tak znika, po prostu cyk i on znika automatycznie. Nie musimy tego wyrzucać gdzieś czy sprzedawać. Te worki jak się zużyją, to znikają. Tak po prostu. Dobra, wsiadamy do Valtry i jedziemy na pole. Bo właśnie będę tutaj siać tą, tą rzodkiew oleistą. No. Później poczekam, aż ta rzodkiew podrośnie. Z tego co pamiętam, nie trzeba długo czekać, aż ona urośnie. Tam chyba już pierwsze stadium wzrostu, coś w tym stylu. I już można to przelecieć właśnie kultywatorem, czy też talerzówą, czy no jakimś tam agregatem, coś w tym stylu. I wtedy pole zostanie, e, będzie wtedy już pona, nawóz będzie już na polu i będziemy mieli większe zbiory. Jest to ciekawa opcja, jest to nowość w Farmingu siedemnaście, coś tam z tego co pamiętam z siewem poplonu kombinowali moderzy i tak dalej, ale to tutaj jest to dopiero tak pełnoprawnie zrobione w siedemnastce. O, Valtra, piękny ciągnik, ładnie mi się tutaj sprawuje.
Oczywiście taki poplon jest kompletnie opcjonalny, no bo tak mogłem tak zrobić, że po prostu bym wsypał siewnik do tego, tfu, wsypałbym nawóz do tego siewnika, co ja przed chwilą powiedziałem, wsypałbym nawóz do siewnika i tyle, i by mi starczyło, jak właśnie te jednokrotne nawożenie, ale dla urozmaicenia czemu nie? Ja też chcę właśnie pokazać, jak wygląda ten poplon, bo jeszcze na odcinkach nie zajmowałem się jego kultywacją czy czymś w tym stylu. Akurat to chyba nie ma różnicy, nie ma różnicy tutaj, czy przelecimy go tam kultywatorem, czy po prostu zaoramy ten poplon, to chyba akurat nie ma różnicy tutaj, ale akurat... O, wykorzystam ten nowy agregat, co sobie kupiłem w poprzednim odcinku. No, właśnie, to będzie też dobry test polowy agregatu. Nie wiem jeszcze, czy posieję poza odcinkami poplon na tych wszystkich polach, co tutaj mam, no czyli na tych trzech. Zobaczy się. Może starczy tylko na tym, żeby zobaczyć, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Jeszcze zobaczę. Ogólnie teraz y, uważam, że za przeróżnymi maszynami podczas różnych czynności w siedemnastce jest o wiele więcej kurzu niż było to w piętnastce. W piętnastce, z tego co pamiętam, nowością był kurz lecący spod kół podczas jazdy, ale taki kurz za, za jakimiś maszynami, czy to właśnie podczas siewu jak teraz, czy podczas orki, czy podczas, podczas żniw, to jest o wiele bardziej tutaj w siedemnastce widoczny. O, no widać ten kurz. Jest no większy według mnie niż był w piętnastce. To taki właśnie szczegół graficzny, o którym wcześniej chyba nie wspominałem. Jak tam ten pracownik sobie radzi? E, trochę mu tu jeszcze zejdzie, no. A, w sumie ma czas. Trochę mi pieniędzy z konta zabierze. Ale to się odrobi przy jakichś najbliższych żniwach czy coś. Bo raczej żniwami się teraz zajmę, no. Wybrałem sobie rozwijanie farmy w celu, no, żniw po prostu. Na się, bo tak jak powiedziałem, jakieś leśnictwo jest według, jak mówiłem w poprzednich materiałach, leśnictwo w siedemnastce jest o wiele mniej opłacalne niż, opłacalne niż to było w piętnastce. No w piętnastce to serio. Jedną z pierwszych rzeczy, jaką powinniśmy kupić w piętnastce, to jest piła yy, do tur do ciągnika z końcówką do drewna i jechać do tartaku, bo w piętnastce te drzewo naprawdę było sporo warte. Można było szybko, no dość szybko zarobić sporo pieniędzy. Tutaj jest to zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o leśnictwo. A już bym śmigał w następnym odcinku, lub może i w tym odcinku już bym śmigał tutaj po lesie, ale serio, to drzewo jest tak kurde tanie, że aż mi się nie chce w tym lesie robić. Jeszcze, na pewno pojadę, ale no jeszcze nie teraz. Na razie chcę sobie yy, przyspieszyć produkcję, przyspieszyć tak jakby pracę żniwnie, czyli kupić lepsze maszyny do, yy, do żniw, czyli no kupiłem większy agregat, kupiłem większy ciągnik, teraz przyjdzie czas, no trochę mi to zajmie, trzeba będzie zarobić na większy kombajn jakiś w przyszłości. Może jakiś drugi siewnik kupię, żeby ten siew też troszeczkę szybciej szedł. No i planuję też może za jakiś czas zająć się jakimiś zwierzakami w końcu. Prawdopodobnie będą to świnie, bo świnie tak jakby wymagają najmniejszej liczby maszyn, żeby zacząć je hodować. No jak się tak zastanowić, to chyba tak. Bo dla przykładu właśnie takie krowy to wymagają wszelakich, oczywiście mówię, jeżeli chcemy u krów mieć wysoką wydajność, no to krowy wymagają dość sporej liczby maszyn zielonarskich, kosiarki, zgrabiarki, prasa, przyczepa samozbierająca, e, wiadomo, żeby robić bele siana, e, bele słomy, kiszonka, żeby była, żeby trawę im dawać, bo też im trzeba trawę dawać oddzielnie. No więc trochę by takie zajęcie się krowami mnie kosztowało, a jak na razie cienko mnie tutaj na tym save'ie z kasą, więc świnie są chyba dobrym pomysłem. I to też będzie ciekawe, bo sobie zobaczymy, jak wygląda ta hodowla tych świń od, od kuchni, że tak powiem. Owce, no owce też niby tylko wystarczy kupić kosiarkę, przyczepę samozbierającą, bo im trzeba trawy i wody, a no to jeszcze beczkę na wodę trzeba kupić, ale to nie jest dużo. No ale owce to tam trzeba dużo, żeby ta wełna się naprodukowała, ta wełna też nie jest zbyt dużo warta i... No i ogólnie no owce nie są aż tak ciekawe, nic się prawie u nich tam nie zmieniło. Świnie są właśnie ciekawsze według mnie, zajmowanie się świniami jest ciekawe, no bo co trzeba dla świń? No beczkę na wodę. Trzeba też... Hmm...
Świniom trzeba tak, kukurydzę dawać, żeby była jak największa wydajność, pszenicę oraz rzepak. Ja sobie taki zestaw wymyśliłem i wtedy jak im to damy, to będzie dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt pięć procent ich wydajności. Ta, pszenicę jestem już prawie że w stanie tam sobie uzbierać trochę, no bo mam wszystko, co do tego potrzebuję. Rzepak to samo. Kukurydza. Tu musiałbym kupić header do kukurydzy. No bo potrzebuję specjalny, bo trzeba przecież specjalnego headeru do kombajnu, żeby kosić kukurydzę na ziarno. Bo mówię o kukurydzy w sensie, no... Nie o kukurydzy w sensie jako kiszonka czy sieczka. To by mi było potrzebne, specjalny header do kukurydzy. Beczka na wodę chyba mówiłem już. A i przyczepa samozbierająca, żeby zbierać słomę i ścielić im. No i tyle. Nie potrzebuję, kurde, jakichś tam maszyn zielonarskich, bo y, świniom się nie daje ani trawy, ani siana, ani kiszonki, nic. Tylko to, co wymieniłem, czyli woda, y, kukurydza, która jest podstawą, następnie chyba albo, albo pszenica, albo jęczmień, lub też albo rzepak, albo soję. No. No i tyle. Jeszcze słoma, właśnie woda, no i tyle. Więc no chyba zajmę się świniami jednak. Ale to muszę kupić właśnie jeszcze ten header do kukurydzy i oczywiście kupić świnie. Świnie też trochę kosztują, a trzeba ich dość sporo kupić, żeby szybko nam się zwróciły, bo im więcej ich mamy, yy, tym tak jakby... Chociaż w sumie nie zwróciłem uwagi, czy jest taka zależność. Oczywiście im damy, im lepiej je karmimy, tym... Znaczy grając to na swoim save'ie to troszeczkę sprawdzałem, ale nie sprawdziłem do końca tej zależności, bo wiadomo, im lepiej je karmimy, tym szybciej się rozmnażają. Muszą się rozmnażać, bo za to, bo świnie się po prostu sprzedaje, więc lepiej, żebyśmy, żeby nam się ich jak najwięcej namnożyło. Tylko nie zwróciłem uwagi, czy im więcej mamy świń, tym szybciej się mnożą. Czy to też na to wpływa? Hmm, to ciekawe. No, tak więc w planach moich, nie aż tak odległych, mam nadzieję, są świnki.
E, sorki, że się tak długo nie odzywałem. Sprawdzałem coś na telefonie, bo mi wyskoczyło, dobra, nieważne, ale sorki, no nie, że się zawiesiłem czy coś, czy że dźwięk się nie nagrał, tylko coś sprawdzałem. E, o, przypomniała mi się też jeszcze jedna rzecz. E, właściwie chciałbym wznowić pewną rzecz, mianowicie tematy. Mm, tematy, które to wy możecie mi zadawać w komentarzu, a ja na odcinkach e, będę je omawiał, tak jakby, no zresztą zaraz wytłumaczę, o co chodzi, więc poczekajcie jeszcze, nie piszcie, póki tego nie wytłumaczę. Widzowie, którzy są na moim kanale od dłuższego czasu, wiedzą, o co chodzi i zapewne to pamiętają. Widzowie nowsi niekoniecznie, bo tematy ogólnie kiedyś, to było takie coś, że widzowie pisali tematy, ja się wypowiadałem na nie na odcinku, jak nie miałem o czym gadać. Dość dawno tego nie było, bo po pierwsze był Farming Simulator piętnaście i większość odcinków, tak jakby, które były ostatnio z piętnastki, kiedy jeszcze była nagrywana, to zawsze miałem kurde o czym gadać. Czyli o Farmingu siedemnaście były, jak były informacje. Pierwsze y, odcinki z Farminga siedemnaście, no to też omawiałem jakieś jego aspekty, komentowałem na żywo to, co się dzieje na ekranie, bo to była nowa gra, chciałem różne rzeczy opowiedzieć, przedstawić i tak dalej. Ale myślę, że można by powoli wznowić te tematy. Dobra, więc już tłumaczę, o co chodzi. Otóż tak, możecie w komentarzu napisać dla mnie temat. Żeby to zrobić, trzeba przed tym tematem w kwadratowym nawiasie wpisać dużą literkę T. Przed tematem, nie po. To jest taki system tak jakby lepszego sortowania według mnie tych tematów i wynajdywania ich, który kiedyś wymyśliłem i on się dość nieźle sprawdzał, jak dla mnie. Dla mnie on był po prostu dość wygodny. Czyli w kwadratowym nawiasie literkę T musicie wpisać przed takim tematem, no i mi go zadać. Aczkolwiek, bo też wymyśliłem kiedyś jeszcze jedną rzecz, czyli w kwadratowym nawiasie literkę P. I to było, że to było jakieś, na przykład jak ktoś chciał zadać mi jakieś pytanie, na które mam odpowiedzieć w komentarzu. Tylko że z tym był często problem, bo wiele osób nie rozróżniało tematu od pytania. Temat to jest coś takiego większego, bardziej obszernego, coś, co by mi zajęło troszeczkę czasu, żeby się na niego wypowiedzieć. Tam od kilku zdań do nawet i dość sporej części odcinka, żeby to było coś dużego. Pytanie to jest coś, co ja mogę odpowiedzieć jednym zdaniem od razu w komentarzach i dużo osób nie potrafiła tego rozróżnić, czego zbytnio nie rozumiałem, bo zadawały tematy, które tak naprawdę były pytaniami, na które mogłem odpowiedzieć albo jednym słowem, albo jednym zdaniem. Więc Proszę was, żebyście odróżniali tematy od pytań, bo możecie mi właśnie pytania zadawać tam, właśnie w kwa-, w kwadratowym, no właśnie, żeby były, żeby była literka P, ale i też właśnie głównie wznawiam serię tematów, czyli w kwadratowym na właśnie literka T. Ogólnie jakiś temat z różnych tam, możecie zadawać tematy z różnych kategorii, nie wiem, czy właśnie farming, czy ogólnie gry, czy nie wiem, jakieś filmy, może seriale, czy coś. Ja ogólnie lubię nawet tego typu tematy. Oczywiście unikać jakichś tematów y, osobistych, czy politycznych, bo na takie niezbyt lubię się jakoś wypowiadać. E, to tak na marginesie. No i proszę, żebyście rozróżniali pytanie a temat. Jak pomyślicie mi, żeby napisać jakiś temat, to zastanówcie się, czy ja na to jestem w stanie odpowiedzieć w jednym zdaniu, czy nie. Bo dużo osób się naprawdę tak myliło, a później miałem komentarze, czemu nie przeczytałem tej osoby tematu, czy coś w tym stylu. O właśnie, i też yy, to jest taka moja prośba do was, bo no podejrzewam, że może trochę tych tematów będzie, zobaczymy, zależy, yy, żeby, jeżeli na przykład waszego tematu w następnym, jak ktoś napisze teraz temat, ja go nie przeczytam w następnym odcinku, no to proszę, żeby ktoś nie pisał pod następnym odcinkiem w komentarzu, czemu nie kador, chamie, no w sposób wulgarny, czy też nie, czemu nie przeczytałeś mojego tematu, kador, mój odcinek, mój temat był fajny, czemu go tu nie ma i tak dalej. No kurczę, no wybiorę temat, który jest według mnie fajny, przeczytam go lub nie, żeby, proszę was tylko tak, żebyście później nie pisali, że czemu nie przeczytałem waszego tematu, czy coś w tym stylu, bo tak się zdarzało. A to był tak jakby niepotrzebny yy, stres z mojej, z później, yy, później miałem taki niepotrzebny stres, że ktoś, kurde, zaraz ktoś się na mnie obrazi, czy coś w tym stylu. No nie, no kurde, podchodźmy do tego na luzie, nie przeczytałem tematu, no to trudno, może następnym razem napiszecie jakiś ciekawszy, czy coś w tym stylu, no tu też się nie ma na co obrażać, czy to też nic, nic wielkiego, bez przesady. Dobra, tak więc kończę tutaj już pracę, więc w następnym odcinku zajmiemy się kultywacją poplonu. W tym gameplayu to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!